Pepe i Shrek, obydwa już w ringu. Widzimy potężna, masywna sylwetka Shreka.
I potężna, masywna głowa Pepe.
Kto zwycięży w tym pojedynku? Piszcie! Piszcie, komu kibicujecie! Shrek!
Wow, jaki unik w wykonaniu Pepe, proszę państwa, on miał to przećwiczone i od razu atak na tył, na potylicę Shreka i wow, co tu się dzieje?
Wow! Kapitalny teraz Moonsault w wykonaniu Pepe. Ależ on jest zwinny, ależ on jest tutaj wspaniały, ale tutaj ta siła Shreka.
Ale dokładnie, nie zapominajmy, że Shrek jest niezwykle silny i nie wiadomo, czy ten spryt wystarczy, żeby Pepe... Uch, to wyglądało źle, proszę państwa. Te kilkaset ton rzucone prosto na klatkę piersiową Pepe, ale on się podnosi jak żabka z tego wszystkiego, nic sobie nie zrobił. Proszę państwa, nadal ma siłę i wyskoczył za ring i po co on sięga? Moi drodzy, to będzie drabina. Pepe sięga po drabinę.
Będzie drabina. Co zrobi Pepe z drabiną? To jest jego bagno, czy to jest bagno Shreka? No, zobaczymy, przekonamy się. Pepe jest zarówno jak i Shrek, to jest dwóch bardzo doświadczonych zawodników. Oni występują w naszej federacji od samego początku jej istnienia.
Dokładnie, występują od stuleci, także mają wspaniałe doświadczenia. Teraz Pepe wspiął się, wskoczył na barana do Shreka i proszę państwa, jak on to zrobił? Mam wrażenie, że aż mi coś się zamigotało przed oczami. To było niezwykłe, niezwykle szybkie. I Shrek chyba też jest trochę oszołomiony.
I teraz rzucił prosto na ten słup z tytanu naszą ukochaną żabkę, która teraz kontruje.
Aj, aj, aj.
On jest szybki, ale Shrek jest silny. Pojedynek szybkości, zwinności z tą taką brutalną, potężną siłą. Kto zwycięży? I kto?
I teraz Shrek wyciągnął, proszę państwa, kij do bilarda, ale Pepe mu go odebrał, proszę państwa, jakiż on jest zwinny, jakiż on jest wściekły, okłada Shreka bez litości.
To zobaczmy. I teraz uderzenie prosto w pośladki. Pośladki Shreka, są duże te pośladki, także jest co trafiać. Teraz widzimy Shrek kontruje potężny teraz przerzut i widzimy Shrek krwawi. I mamy teraz Spinebuster w wykonaniu zielonego ogra, mamy przypięcie. Raz, dwa. A Pepe odkopuje.
Shrek zakrwawiony, on wygląda teraz jeszcze groźniej niż zazwyczaj, ale Pepe zdaje się nic sobie z tego nie robić. Piękny obrót i kopnął Shreka w twarz. Niesamowity taniec w wykonaniu dwóch zielonych potworków. Proszę państwa, uch, ale Shrek nim rzucił.
Tak, Shrek rzucił tutaj Pepe i teraz prowadzi go chyba na środek ringu, czyżby chciał go przypiąć.
Tak mi się wydaje, ale Pepe się podnosi.
I kapitalny teraz unik, bardzo szybki, widzimy Shrek, zaskoczenie na jego twarzy. Teraz widzimy prawie Irish Whip, ale taki reversal. Mamy... No właśnie, co mamy teraz? Mamy tutaj próbę jakiegoś manewru, mamy niedzielę, to jest Shrek, teraz Rzucił do narożnika Pepe i rzucił teraz tym kijem do bilarda.
<laughs> Niedzielę. O, ale to było niemiłe, to było takie chamskie.
Bardzo chamskie zachowanie w wykonaniu Shreka, który teraz niesie Pepe jak jakąś torebkę. I widzimy backbreaker. I chyba będzie kolejny backbreaker. Tak jest, drugi backbreaker.
Ajajaj, Shrek naprawdę chce tutaj wykończyć Pepe, ale zobaczcie, jak on podskoczył, jakiż on jest zwinny i wytrzymały. Te wszystkie ciosy. I kolejny raz, kolejny raz backbreaker i on jeszcze dopycha, żeby...
O matko!
Jezus Maria, ja nie chcę patrzeć na to.
Zamknij się oczy, proszę państwa. Pepe może mieć uszkodzony teraz kręgosłup. No dobrze, że tutaj żaby są bezkręgowcami, także być może nic mu się akurat nie stało. Ale
Ale Shrek po prostu naprawdę, on z taką brutalną siłą tutaj wszedł w Pepe, ma zero litości naprawdę i wydaje się, że on chce definitywnie wykończyć naszą małą żabkę. O Jezus Maria, czy on mu próbował urwać głowę? Nie wiem, ale Pepe się na szczęście oswobodził i teraz kontra w jego wykonaniu rzucił Shrekiem i przypięcie, proszę państwa, jak on w ogóle podniósł tą nogę, to ja nie wiem, ale raz, dwa, ale to nie jest dokładnie.
podkopanie w wykonaniu Shreka. Dropkick na leżącego Shreka, który teraz się wyrolował. I teraz widzimy zamiana miejsc. Pepe wyszedł, wszedł Shrek i teraz Pepe wchodzi z powrotem. Tutaj delikatnie nie udała się tutaj no ten manewr. I teraz Shrek, kapitalny tutaj Spinebuster. Z prawie z 3 metrów go rzucił o tą matę. To musiało na pewno boleć. Widzimy, Shrek podniósł ręce w gest triumfu, ale jeszcze nie teraz, Shreku. Musisz jeszcze tutaj walczyć. To jest pojedynek. Widzimy Shrek teraz jak King Kong, jak Mariusz Pudzianowski, ale widzimy, Pepe kontruje i teraz Pepe wychodzi poza ring.
Kolejny raz sięga pod ring i tym razem jest to krzesło. Czy ono przeważy? Czy ono pomoże mu? Nie! Proszę państwa, chyba jednak nie, bo Shrek, zanim Pepe użył tego krzesła, już go tutaj zaatakował. Biedny Pepe, te jego plecy zostały już połamane co najmniej 10 razy dzisiaj. Shrek przejął krzesło i chyba planuje jakieś tortury.
Tak, Shrek planuje tutaj torturę i widzimy, że próbuje prowadzić sobie Pepe, ale Pepe znakomicie kontruje. Seria ciosów w brzuch. I teraz Pepe kapitalny moonsault, ale nie trafił. Shrek tutaj uniknął ten cios jakimś cudem, nie wiadomo jakim. I Pepe jest znowu na deskach. I teraz kapitalny tutaj slam w wykonaniu Shreka przy pięcie raz, dwa.
I przypięcie.
Ua, było blisko, było bardzo blisko, ale ten mecz jeszcze się nie zakończył. Widzimy, Pepe znowu kontruje. Teraz Shrek jest w narożniku. Co zrobi Pepe? Co on może zrobić? Uleż tutaj! Widzimy zwinność Pepe, ta żabska zwinność. Widzimy, przejmuje krzesło.
I wstawia je z powrotem tam, gdzie było. Widać mu się nie podobało. Nie podobał mu się tutaj sposób, w jaki Shrek to zrobi. Teraz wchodzi na górną linę. Frog Splash! Frog Splash!
Ajajaj, przypięcie!
Przypięcie!
Raz, dwa, trzy!
Raz! Dwa! Trzy!
Pepe!
Koniec!
Pepe, proszę państwa!
Pepe!